Cześć wszystkim, 23 marzec 2024 oczywiście. Plączę się już po lesie tak ze 4 godziny. Już w sumie wracam do samochodu, bo nie mam dzisiaj tak dużo czasu. Targam tutaj dzielnie. O, proszę bardzo. Jaki cudowny okaz. Taki gryzaczek wpadł. No ale tego gryzaczka to ja nawet nie będę liczyła do zrzutów. Pójdzie psom na pożarcie. Maszerując w stronę samochodu, tracąc już nadzieję, nagle wychodzę z takiej małej góreczki i patrzcie, tam leży jakaś świeżynka. Jest zrzucik. Nie jest to już chyba jakiś duży, ale fajny, świeży zrzucik. Kurde. No, szaman, przecież ty mnie za chwilę porwiesz. Nie, chodź tu. Chodź tu, bestio jedna. Ale fajny zrzucik. Dziesiątaczek. Lewy szaman. No, super. Super fajny. Szamanku, daj mi podnieść. Podnosimy zrzucika. Ty możesz mi go zostawić? Boże, psie jeden. O, świeżyneczka. Jeszcze ślady krwi. Kurde, fajny, ale jaki wytarty. Mega, mega mocno zwycierany. Prawie biały. A, ciekawe, czy tu nie leży gdzieś do pary. Nie widzę. Bynajmniej w okolicy. Ale fajnie, że jest jeden. Fajnie, że jest ten jeden, chociaż już myślałam, że będzie na pusto, bo ostatniego świeżego zrzuta znalazłam 12 marca, także zresztą też nie chodziłam za bardzo. Dobra, będę kończyć. Piękny zrzucik. Pies mi się tu pięknie przy nim siepie. Powodzenia wszystkim. Darz bór.